Kiedy po drugiej tercji spotkania Aksam Unia Oświęcim z GKS Tychy hokeiści zeszli na przerwę, miało miejsce nietypowe zdarzenie. Rolba po wygładzeniu już prawie całej tafli zatrzymała się i... O tej sytuacji i o wydłużeniu do 40 minut przerwy między tercjami rozmawialiśmy z Waldemarem Klisiakiem.
No, na pewno rzadko się zdarzają, aczkolwiek no, widać, no, to jest to życie. No, różne sytuacje w życiu się zdarzają nieprzewidziane i tego też nikt na pewno nie był w stanie przewidzieć. Na szczęście no, udało się mecz dokończyć, no bo szkoda by było, żeby mecz został przerwany i niedokończony w takim momencie. Przede wszystkim ze względu na kibiców. No, mam nadzieję, że do takich sytuacji już nie będzie dochodziło i nasza rolba już nie zrobi nam psikusa w tym sezonie.
O tej sytuacji wspominał też trener Tyszan podczas pomeczowej konferencji prasowej.
Całkowicie. Ja nie wiem, jak jest w przepisach dokładnie, jeśli chodzi o taką sytuację, jeszcze się nie spotkałem z taką sytuacją. No z tym lodem, to co było. Jest to niebezpieczne. Tak, raz lód, ja go nie oglądałem, bo to powinni nas sam zaciągnąć trenerów, żebyśmy zobaczyli może, czy okej, bo mecz meczem, ale w tej chwili jesteśmy na finiszu ligi i no, gdyby tam groziło jakieś niebezpieczeństwo urazów, to myślę, że to się nie powinno takich meczy rozgrywać. W niedzielę mamy następny krok, Unia tak samo i ja tutaj mówię to w obawie o ewentualne kontuzje zawodników. Nic się nie stało, widocznie ten lód jest ok, pan Pachucki uznał, że gramy w porządku.